'Cause you are the piece of me I wish I didn't need. Chasing relentlessly, still fighting, I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy?
O, jest raniutko i zobaczcie. Pewnie mnie nie widać. A jest godzina czwarta rano i idziemy zobaczyć na plażę. Wczoraj troszkę się wieczorem przyszliśmy zobaczyć, jak wygląda sytuacja. Nie było nic ciekawego, ale wiem, że było dużo ludzi, także warto iść zobaczyć. Plaża wygląda mniej więcej tak. Jest już puściutko. Jakieś niedobitki jeszcze na plaży po imprezach są. Jakieś namioty stoją. Idziemy zobaczyć, co w piasku piszczy. Sygnał czterdzieści pięć. Kapseluszek. Zobaczymy, co to. Kawałeczek złomu. dwadzieścia dziewięć sygnał. I zryweczka. Oj, i blaszeczka. I zobaczymy, co tu jest. Musimy wziąć pointerka. Gwoździk.
I zobaczmy, co to będzie. I zobaczmy, co to będzie. Gwoździ. O, i zobaczcie, co znalazłem. Łyżeczkę. Mamy sygnał czterdzieści cztery. Prawdopodobnie będzie aluminium. Mhm. Widzicie? Puszeczka. Trzeba ją zabrać i sprzątnąć. Tutaj mamy fajny sygnał, czterdzieści trzy. Ale gdzie on tu będzie? I co to będzie? Coś tu jest? Znajdziemy? Czy nie? O! I zobaczcie. Dwójaczek jest. Zobaczymy, czy coś będzie obok. Zobaczmy, co tutaj. Ale tu pewnie nic ciekawego. O, skówka metalowa. O, i następne znalezisko. Pierwszy raz znalazłem na plaży agrafkę. Zobaczmy tutaj trzydzieści dwa sygnał. Teraz już czterdzieści sześć. O, i chyba mamy kapselek stary. Mhm. Wiecie, co ile można, co ile można znaleźć monetę albo coś ciekawszego? Mniej więcej co sto kapsli. Teraz znaleźliśmy stary nabój do powietrza.
Tak to mniej więcej wygląda. Zobaczmy, co to. Następne. Sygnał metalowy wprawdzie. O, tu jest sztywny gwoździk. Tu mamy trzydzieści dziewięć czterdzieści. Wiem, że to będzie kapsel. Prawdopodobnie. No jak nie, jak tak, proszę bardzo. Tu znowu mamy jakiś dwójeczkę, metalowy sygnał. Co to jest? Wyjmujemy pomocnika, czy znajdujemy? O, o. I mamy dziesięć pi. Następne znalezisko, łańcuszek, ale nie takich tu szukamy. No już się trochę jaśniej zrobiło, tu coś kopnąłem. Sygnał trójeczka. Zobaczymy co... O, o. Pięć pikaczy. No to już mamy dwa trzydzieści, dwa pięćdziesiąt może. Ale powiem ci, powiem wam, że jest lipa. Duży odpływ jest. Zobaczcie, jak daleko woda zeszła. Idziemy zobaczyć tam. Sygnał trzydzieści pięć. Przełączyliśmy na artefakty. I zobaczymy, co tu jest. Pochodzimy trochę na tym programie, ale na tym programie też kapsle znajduję. Wszystko w tym samym zakresie. Chyba trzeba wymyślić coś innego. I kolejny śledzik. No dzisiaj nie ma nic farta. Nic, ale zobaczymy. Jeszcze dwa dni przede mną. To jest sygnał czwóreczka. I zobaczcie, co sobie kopnąłem.
Jakaś taka biżuteria metalowa, ale ale chociaż coś. A to kolczyk jakiś odpustowy. A tu już mamy wykopany następny. O, wow, następny śledzik. Znowu będzie ze dwadzieścia śledzików. Właściwie szpileczek. Razem. To jest chyba od kuchenki gazowej, tak myślę. Tutaj można wszystko znaleźć. Nie wiem, ale tutaj mamy jakiś fajny sygnał. pięćdziesiąt jeden. O, to już z przebiciem na jedynkę. Zobaczmy, co to. Zobaczmy, co to jest. No, fajny sygnał. Trochę mokrego piasku, już się troszkę sygnał zmienił. I to wszystko. A co to? O, banda gwoździ tu jest. Banda gwoździ. Następny. No, taka pusta cały czas. Czekamy na jakiś pierścionek. Tu mamy czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt. Co to będzie? Kopnięte gdzieś tu. I zobaczymy, co to. Czy znajdziemy, czy nie znajdziemy. Co to będzie? O!
No, dwa pi, ale troszkę poleżało. Z którego to roku? O, dziwne jakieś. Dwa pensy, ale rocznika nie ma. A jest, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. Zobaczcie. Ale ten chociaż miał wysoki sygnał. Te kurde. Szkoda, że nie mam tu monety. No, ale będę musiał porównać, bo te nowe monety to w ogóle nie dają normalnie jak na, na metal. Zobaczmy, co tutaj mamy. Jeżeli coś w ogóle. Wydawało mi się, że to kopnąłem. Ale chyba tylko mi się wydawało. No, sprawdźmy jeszcze. No nie. No niby to coś jest. No jest. Jest, folijka. Ale zobaczcie, tu można znaleźć pistolety na tej plaży. Zresztą na tej plaży można wszystko znaleźć. Zobaczmy, co tu kopnęliśmy. I zobaczmy, co to jest. I kapselek. Już staram się go wy, wy, wyciąć te sygnały, ale no nie, nie mogę. Jednak one się trafiają cały czas. Tutaj mamy dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy. Będzie pewnie aluminium jakieś. O, nawet nie. Zobaczcie, nawet pięć pi znalazłem. Zobaczmy, może coś tu będzie z boku jeszcze. Ale tu nic nie słychać. Nic nie słychać. No nic, idziemy dalej. Jednak tutaj pół metra dalej, znowuż dwadzieścia jeden. I zobaczmy. No, gdzie to tutaj mamy? Chyba nie mamy.
O, tym razem złoto. Stara moneta piracka. O, i tutaj następnego grosika znaleźliśmy. Zobaczymy, jak to pójdzie.
A tu
Tu widzicie już, co tam za ranczyk jest. Tutaj. Gdzie go mamy? Tu go mamy. dwadzieścia pi. Kurde, jak ja dawno nie znalazłem dwadzieścia pi. Z którego roku? dziewięćdziesiąty trzeci. Ale tu jest jeszcze coś. czterdzieści trzy. Zobaczmy. Zobaczmy, czy to będzie też pieniążek jakiś. O! I zobaczcie, i teraz jeszcze funcika. I zobaczmy, czy tu jeszcze nic nie ma. Funt dwadzieścia. I tu jest jeszcze coś. trzydzieści pięć sygnał. I następny dwadzieścia pi. Czyli funt czterdzieści stąd tu mamy. Tak. I to wszystko. To wszystko. Jest godzina szósta trzydzieści trzy. Chodzimy dwie i pół godziny. Za mną wschód słońca taki właśnie. Efektów nie ma za wielkich. Parę funcików. Ale przerażony jestem tym, co tu się dzieje na tej plaży. Ale będzie dobrze tam. Ładna pogoda. Dzisiaj jedziemy na następną plażę. Tamte są czyściejsze. Więc będzie przyjemnie. Klify ładne. Okolica bardzo ładna. Gdyby ktoś tutaj o to zadbał, o czystość, to by naprawdę było super. pięćdziesiąt jeden czterdzieści sześć sygnalik.
Zobaczymy. No już widzimy. Kapselek. Tutaj mamy też jakiś sygnałek, dwadzieścia dziewięć. Zawleczka. Tutaj też mamy coś wykopane. O. I tu mamy znowu jeden pi. Ale tu coś jeszcze mamy. O, tym razem mamy kapselka. No i dobrze. Coś tu jeszcze jest. Ale też coś metalowego. O, jeszcze jednego pieniążka. I dalej w tym samym miejscu i znowu coś tu jest. O, tym razem dwa pi. Jeszcze coś tu jest. Folijka. Tu mamy sygnalik trzydzieści jeden. I znowuż zrywka. Proszę, sprzęcik już złożony. Plaża została tam. My idziemy się przestawić na inną plażę. No i co?
Za dużo nie poszukaliśmy. W sumie trzy godzinki, tak? No trzy godziny i dziesięć minut poszukaliśmy. Także zapraszam na podsumowanie teraz. No i życzę szczęścia następnym razem większego. No i czas na podsumowanie wczorajszego wieczoru. I no tego wieczoru, tak, właściwie tam na wieczorem byłem godzinkę i dzisiaj trzy godziny rano. Dzisiaj, no czyli następnego dnia, bo to będzie puszczone wam chyba y, dopiero za cztery pięć dni. Ale zobaczcie sobie. Oczywiście śledziki jak z angielskiej plaży. Szpileczki muszą być stare i nowe. Z nowych rzeczy, jakie znalazłem, to łyżeczki. Chyba wcześniej nie miałem. Nie miałem chyba jedną łyżeczkę. No kapsle oczywiście. Tu taki o mały polmosik od cytrynówki chyba. Tutaj jakieś folijki. I biżuteria. Taka biżuteria. Cyk, cyk. O, i tutaj jest druga ta biżuteria. To jest taki jakiś odpustowy kolczyk. Widzicie? Jakiś na wzór indiański. No troszeczkę właśnie tutaj jakieś tam zrywki, folijki. Pierwszy raz w życiu znalazłem agrafkę. Zdaje się, że pierwszy raz, nie pamiętam wcześniej. To jak pokazywałem wam wcześniej na filmie, nabój, stary nabój do, y, od, y, od powietrza. Kawałeczek jakiegoś palnika od grilla chyba. Tutaj troszeczkę śrubek, śrubeczek złomu. No i tutaj mamy co? Mamy dwa, trzy, cztery, cztery dziesięć, cztery dwadzieścia, cztery funty i trzydzieści dwa pi. Także mniej więcej tyle mi zapłaciło Bournemouth za zebranie tyle śmieci. I oprócz tego jeszcze jest coś, co mnie tutaj najbardziej ucieszyło. Mała zapinka złota od e, łańcuszka. Niestety łańcuszka nie było, chyba ktoś ją tam wcześniej trafił już ten łańcuszek i po prostu zostało to przecięte, jak podbierał. Ale zobaczmy. Niech już będzie, że takie, tak rzadko mamy złoto, że spróbujemy je nawet zważyć. Mam nadzieję, że będzie chociaż z pół grama ważyło, wątpię, bo jest drobniuteńkie. Tu mamy zero zero, wytarowane jest. O, zero przecinek trzydzieści cztery grama. No ale jest złotko, cieszę się bardzo, bo cieszę się w ogóle, że udało się znaleźć taki małą, taką małą pierdółeczkę. Także życzcie, jak mówię, szczęścia większego i do zobaczenia w następnym odcinku.